Widzę dziś z tej strony Jamnik, dzisiaj wam pokazuję Wenecję, tak? Part jeden chyba. Nie wiem, widzę, czy będzie jakiś part, zależy jaką długość będzie miał tą film, ten film, ale myślę, że będzie krótki, bo jakby mamy bardzo ograniczone big gigabajtowe, przepraszam. No i co? Teraz widzimy to, jakby to dzielimy na części. Teraz byliśmy na stoisku tam i chyba idziemy tam lub tam. I oczywiście widzę, szczelcie subika i łapeczkę w górę, bo warto na tym kanale vlogi, no i nagrywam. Yy, pyk tam, są jakiś mostek. No i po prostu tak leci, widzę. Yy, wy to widzicie we wtorek, ja to nagrywam w poniedziałek wieczorkiem, już jest dwudziesta jakaś, a jest jeszcze, widzowie, nie...
W niedzielę.
Nie, jak w niedzielę? A, przepraszam, w niedzielę, widzowie. Mój brat ze mną chodzi, jakby w niedzielę, no i po prostu, no, widzicie to dzień później, bo po prostu, no, tak będzie później, bo my będziemy jechać jeden dzień też, no jakby, no dobra, jeszcze wam opowiem w innych, więc yy, no, lecimy yy, po drodze, tutaj autobusiki, bardzo, tam stacja kolejowa w ogóle jest, tu taksówka, jechaliśmy nią z hotelu i będę mógł wam widzę w następnych partach, w następnych odcinkach, gdzie będziemy już wyjeżdżać do następnego miasta de la Pruzji, coś takiego, to wtedy pokażę wam też pokój hotelowy. Jakby ja widzę, nie czytam komentarzy, nie mamy internetu i to jest największy problem, żeby wrzucać, ale jakby no, ja nie siedzę na telefonie, <laughs> żeby ktoś nie myślał. Dobra, więc stawka nagrana jakby no i po prostu zaraz idziemy, jakby ponagrywam wam tutaj, tu, tam jeszcze jest chyba nowe miasto, widzę, a tu jest stare tam, więc tam właśnie stare. No i tam idziemy właśnie, pyk tam, tam jest stacja kolejowa, yy, pyk, pyk. Nie wiem, to widzę, nie jestem najlepszym kamerarzem, tutaj sobie kupiłem jakieś tam rzeczy, nie mam takie. I sobie jakby gadam po angielsku, tak, z ludźmi. Zrobiłem fajną sytuację w Austrii, jak jechaliśmy. Pod Wiedniem jakaś restauracja była. No i jakby ten, yy, no, wiem, po nogach nagrywam.
Ale po nogach nagrywaj, bo nie możesz po...
Policja tam widzę jedzie, policja.
Nie, to jest...
Policja płynęła.
To jest straż pożarna.
No straż pożarna.
Przejdziemy się taką łódką.
No, dobra, y, więc y, jakby no, tu jeżdżą, tu sobie płyną łódki, zapory, no i yy, sobie kupiłem fajne, więc yy, no, na razie part jeden skończony i widzimy się, jak będą jakieś atrakcje, bo ja nie chcę wam nagrywać cały czas. Tu bardzo ładna zapora, więc Laura, do potem.
Tu tym mostem.